Dzień dobry, ja nazywam się Tomasz Idziaszek i w tym filmie omówię zadanie rozliczenia, które pochodzi z drugiego etapu dwudziestej szóstej Olimpiady Informatycznej. W zadaniu tym bohaterem standardowo jest Bajtazar i został on księgowym odpowiedzialnym za obsługę faktur. No i zamówił u Ciebie system komputerowy, który musi umożliwiać wykonywanie następujących operacji: dodanie nowej faktury na koniec listy, skorygowanie kwoty i tej faktury, patrząc od końca listy, oraz podanie sumy kwot dla ostatnich i faktur na liście. Dalej czytamy, że system musi umożliwiać przeprowadzanie dowolnej liczby operacji, ale operacje korekty i sumy są ograniczone do m ostatnio dodanych faktur. No i my mamy napisać moduł, który będzie takie funkcje do obsługi księgowości implementował. Funkcja inicjuj zostanie wywołana tylko raz, po to, żebyśmy mogli poznać wartość właśnie tego parametru m. Dalej powinniśmy zaimplementować funkcję dodaj, która dodaje na koniec listy nową fakturę o, o ustalonej kwocie. Funkcja koryguj, która koryguje kwotę na i tej fakturze od końca. Oraz funkcja suma, która powinna dać właśnie w wyniku sumę kwot na i ostatnich fakturach. No więc spróbujmy przeanalizować sobie jeszcze test przykładowy. Inicjujemy wartością trzy, to znaczy, że będziemy mogli się co najwyżej do trzech faktur na końcu odwoływać. No i co? No i możemy, możemy tutaj po prostu te poszczególne faktury trzymać sobie na, jakiej, na jakimś wektorze. Tak więc zbudujmy sobie wektor. No i funkcja dodaj minus sześć dodaje nową fakturę z taką, z taką kwotą. Suma jeden podaje sumę z ostatniej faktury, tak? Czyli, z je, czyli dostajemy w wyniku tutaj minus sześć. Dalej dodaj pięć, czyli dodajemy nową fakturę. Koryguj drugą fakturę od końca, zmieniając jej kwotę o dziesięć, czyli teraz tutaj już nie będziemy mieli sześć, tylko cztery. Suma trzy. Jeżeli suma, liczba przekracza dostęp, ilość dostępnych faktur, no to wtedy po prostu sumujemy to wszystko to, co mamy. Czyli mamy dziewięć. No i na końcu suma jeden podaje sumę ostatniej faktury, czyli pięć. No dobra, czyli moglibyśmy trzymać tutaj te wszystkie te wszystkie kwoty faktur po prostu w tablicy czy albo w wektorze. Jeżeli dochodzi jakaś nowa faktura, to po prostu dopisujemy ją na koniec. Dzięki temu, że trzymamy ją w wektorze, również mamy szybki dostęp do dowolnego elementu, więc możemy korygować te kwoty. No jedynie trudnym, trudną operacją może być tu operacja sumy, które, która wymaga, żebyśmy obliczyli no, jakiś sufiks, sumę pewnego sufiksu naszego, naszego wektora. No ale dla tych, którzy znają drzewa przedziałowe, nie powinno być zaskoczeniem, że możemy tutaj na, na tym naszym wektorze nadbudować drzewo przedziałowe po to, żeby szybko wykonywać operację, taką operację sumy. No i to drzewo będzie wyglądało tak, że zakładamy, że elementy tego naszego wektora to są liście drzewa. Będzie to, będziemy mieli tutaj pełne drzewo binarne. No i w każdym węźle będziemy po prostu sumowali elementy z, z dzieci. Tak, czyli tutaj będziemy mieli dziewięć, jedenaście, minus trzy. Tutaj zakładamy, że, że jeżeli nic nie wypełniliśmy, to mamy zero. I tam drzewo wygląda w ten sposób. Uaktualnienie każdego elementu takiego drzewa będzie działać w czasie O log n, gdzie n jest długością całego, całego naszego wektora, bo musimy po prostu zmienić wartość w pewnym liściu oraz uaktualnić wartości na całej ścieżce od liścia do korzenia. No i teraz z kolei zapytanie się o pewną sumę na pewnym przedziale też jest całkiem proste, bo jeżeli, jeżeli chcemy zapytać się właśnie na przykład o sumę na przedziale do danego liścia, no to wystarczy, że sumujemy dany liść i idąc ścieżką do korzenia, będziemy również dosumowywać te elementy, które występują w poddrzewach lewych synów tych węzłów, które, które występują na ścieżce do korzenia. Tak, czyli w tym przypadku tutaj sumujemy, sumujemy czwórkę, patrzymy sobie na rodzica i patrzymy, że on ma lewego, lewego syna. To też go sumujemy, patrzymy dalej, lewy syn też sumujemy. Korzeń, przy, do korzenia przyszliśmy z lewego syna, więc wobec tego już nic nie dosumowujemy. No i wobec tego obliczenie takiego prefiksu w naszej tablicy będzie działało w czasie logarytmicznym. Natomiast jeżeli chcemy obliczyć jakiś dowolny przedział, no to wystarczy, że, ten prze-, że obliczymy, czyli jakiś przedział A B, to wystarczy, że obliczymy sumę prefiksu kończącego się w elemencie B i odejmiemy od tego sumę prefiksu kończącego się w elemencie A minus jeden. Wobec tego każdą z operacji możemy wykonać w czasie logarytmicznym. Dokładny ich opis można znaleźć między innymi w książce Przygody Baltazara. Takie rozwiązanie jednak nie dostanie kompletu punktów. Zauważmy, że musieliśmy zawczasu powiedzieć, jak długi będzie wektor, który przechowuje wszystkie, wszystkie faktury, dlatego że chcieliśmy zbudować nad nim statyczne drzewo przedziałowe. No wobec tego długość tego wektora n będzie ograniczona liczbą opera- wszystkich operacji, które, które możemy wykonać. No bo ponieważ możemy mieć taki test, w którym większość operacji to będzie dodawanie nowej faktury, a jedynie kilka operacji to będzie korekta lub, lub suma. Zauważmy jednak, że liczba operacji, które mogą, mogą zostać wykonane w pojedynczym teście, to jest aż dziesięć milionów. Wobec tego ten nasz wektor musiałby mieć wielkość około właśnie, właśnie taką, dziesięć milionów, zapewne zaokrągloną w górę do, do pełnej potęgi dwójki, po to, żeby można było pełne drzewo binarne nad tym wektorem zbudować. No ale oszacujmy sobie, jaką pamięć będzie, ile pamięci taki wektor zużyje. Czyli będziemy mieli na dole około dziesięć do siódmej komórek. Ponieważ to są tylko liście drzewa, dodatkowo będziemy potrzebowali węzłów wewnętrznych, czyli musimy liczbę wszystkich komórek pomnożyć jeszcze przez dwa. No i na końcu musimy pomnożyć przez rozmiar pojedynczej komórki. No jeżeli sobie przyjrzymy na treść zadania, to no funkcja suma zwraca argument typu long long, czyli będziemy potrzebowali zmiennej sześćdziesięcioczterobitowej, żeby przechować, przechować sumę, przechować wynik. No wobec tego w, ka- w każdej komórce będziemy potrzebowali ośmiu bajtów na przechowanie zmiennej sześćdziesięcioczterobitowej. Czyli w sumie potrzebujemy około stu sześćdziesięciu megabajtów, żeby przechować ten, ten wektor, w którym trzymamy wszystkie faktury. Jednakże w tym zadaniu limit dostępnej pamięci, który mamy, jest bardzo ograniczony. Wynosi on tylko dziesięć megabajtów. No więc jest niemożliwe, żebyśmy, żebyśmy w takim limicie upchnęli cały ten nasz, cały ten nasz wektor, który tych megabajtów potrzebuje aż sto sześćdziesiąt. Co więc zrobić? No, należy skorzystać tutaj z liczby m, którą mamy podaną, czyli ograniczenie na zakres operacji korygowania faktury oraz sumowania faktur. No i w różnych podzadaniach ta liczba m będzie mniejsza lub większa, no ale w największym podzadaniu w szczególności nie będzie przekraczała miliona. No, czyli to jest dziesięć razy mniej niż to, co mamy, niż limit na, na całkowitą liczbę operacji. Wynika z tego, że chociaż ten nasz wektor, w którym będziemy trzymali faktury, może być bardzo długi, to jednak odpytywanie czy korekcja faktur będą się odbywać w ograniczonym zakresie. Tak? Tutaj ta długość przedziału, który nas będzie interesował, no jest nie większa niż, niż m. Wobec tego wszystkie faktury, które były wcześniej, możemy o nich zapomnieć. Tak? One nigdy już nie będą nas interesowały ani do sumy, ani do, do korekcji. No więc jak zrobić, żeby ten nasz wektor i to nasze drzewo przedziałowe, żeby jego rozmiar nie zależał od n, od liczby operacji, natomiast zależał od m, czyli od liczby tych faktur, które rzeczywiście są ciekawe. No i pomysł tutaj polega na tym, żeby zastosować cykliczną tablicę. Na jakiej zasadzie to działa? No, załóżmy, że, że mamy tutaj nasz wektor, który został, który ma, ma pięć wypełnionych faktur. Dochodzi nam szósta faktura, dochodzi siódma faktura. No i załóżmy, że, że to nasze m jest równe osiem. To znaczy, że wystarczy, że będziemy przechowywali osiem ostatnich faktur. Dochodzi nam ósma faktura. No i powiedzmy, że teraz dochodzi nam faktura dziewiąta. No nie możemy jej dołożyć tutaj, ponieważ już nasz wektor się skończył. Natomiast możemy powiedzieć tak. Nigdy już nie będziemy używali pierwszej faktury z naszego wektora, więc możemy ją wyrzucić i w to miejsce włożyć fakturę dziewiątą. Tak? Natomiast jeżeli znowu przyjdzie na przykład dziesiąta faktura, to wiemy, że drugiej faktury już nigdy nie będziemy używać i w to miejsce wrzucić fakturę dziesiątą. No innymi słowy, ten nasz wektor będzie wyglądał tak, że będzie składał się, będzie składał się z dwóch części i będziemy dodatkowo trzymać sobie wskaźnik, który będzie mówił nam, która faktura jest ostatnią fakturą w, w naszym wektorze. Jeżeli będziemy chcieli przeglądnąć faktury poprzednie, no to musimy od tego wskaźnika poruszać się w lewą stronę. Przy czym jeżeli natrafimy na początek wektora, no to będziemy musieli dalej podążać od, od końca wektora. No i dodanie, dodanie nowej faktury, no to będzie po prostu przy, przesunięcie tego, tego wskaźnika na nową, na nową pozycję w prawo, no i zmiana, zmiana pewnego, pewnego elementu w wektorze. Operacja korekcji będzie troszeczkę trudniejsza, dlatego że będziemy musieli znaleźć w naszym wektorze odpowiednią, odpowiednią fakturę. Czyli jeżeli, jeżeli byśmy w tym momencie chcieli w, zmienić piątą fakturę od końca, to widzimy, że wskaźnik jest na drugiej pozycji, to znaczy, że tutaj na prefiksie mamy dwie faktury. Wobec tego piąta faktura znajduje się na trzecim miejscu od końca w wektorze. Również operacja sumy będzie troszkę bardziej skomplikowana, dlatego że będziemy musieli teraz posumować prefiks o długości dwa oraz właśnie sufiks o długości trzy. Ale poza tym, poza tym tutaj nic się więcej trudniejszego nie dzieje, więc dzięki temu jesteśmy w stanie rozwiązać zadanie, korzystając z drzewa przedziałowego o wielkości m razy dwa razy osiem bajtów. Czyli jeżeli, czyli jeżeli tak jak w czwartym podzadaniu m będzie ograniczone przez pół miliona, no to wtedy, wtedy ta wartość będzie wynosiła około ośmiu megabajtów, czyli zmieści się w limicie pamięci.
Niestety takie rozwiązanie nie przejdzie ostatniego podzadania. No i tutaj, żeby zaliczyć to podzadanie, powinniśmy jeszcze dwukrotnie ograniczyć pamięć zajmowaną przez, przez nasze drzewo przedziałowe. No i w tym celu można skorzystać z bardziej oszczędnej struktury, która nazywa się drzewo potęgowe albo drzewo Fenwicka. Ja nie będę tutaj omawiał tych struktur, można o nich poczytać między innymi na portalu Codeforces albo we wspomnianej już wcześniej książce Przygody Baltazara. One mają taką przewagę w stosunku do drzew przedziałowych, że zajmują dwa razy mniej pamięci. Wobec tego w ośmiu megabajtach będziemy mogli zmieścić się również z tym ostatnim podzadaniem, w którym m może wynosić nawet milion.